Dzień dobry, szczęść Boże, moi kochani. Chciałam Wam polecić, no tak lubię trochę polecać swoje media społecznościowe, ale wiem, że wielu z Was zna mnie tylko z YouTube'a, chociaż przede wszystkim jestem aktywna na Instagramie. Instagram to jest w ogóle od sześciu lat moje główne, najważniejsze pole działania, jakoś tak to medium najbardziej mi się spodobało. Na Facebooku też mam konto. Chciałam, zamieściłam w opisie filmu linki do moich kont właśnie i na Instagramie, i na Facebooku. Bardzo Was zapraszam. Przyznam szczerze, że dużo bardziej wolę pisać niż nagrywać filmy. E, nagrać film jakoś wiem, że nie do końca dobrze mi to wychodzi, delikatnie mówiąc. Nie jestem z tego zadowolona, dlatego może tak rzadko nagrywam ostatnio, jakoś tak, nie wiem, jestem krytyczna wobec siebie bardziej. Ale w każdym razie, jeżeli ktoś z Was ma Instagrama, Facebooka, to bardzo Was zachęcam do obserwowania mnie. To słowo pisane trochę lepiej mi to wychodzi, poza tym zamieszczam tam właśnie często jakieś cytaty, przede wszystkim cytaty, recenzje książek, mówię też o świętych, o dany, danego dnia, jakie jest wydarzenie w kościele ważne. Więc myślę, że może tam komuś się to na coś przyda, więc bardzo zapraszam na mój Instagram, na Facebook. Znajdziecie, to jest, nazywa się Nie bój się wierz. E, nie, myślniku dołu, bój, myślniku dołu, się, myślniku dołu, wierz. No i nie bój się wierz tylko na Facebooku. Zamieszczam tutaj właśnie w opisie filmu linki do, i do Instagrama, i Facebooka, więc bardzo Was zapraszam. To na tyle. Szczęść Boże, kochani.